Siemaneczko, ja jestem Lachu. Dzisiaj ze mną jest Loza... O, jabłuszko, Lozakos.
Ale zaraz tak Siemaneczko.
Cześć. <laughs> Okej, i jak poza odcinkami tutaj nabudowałem troszkę tego, wiecie czego? Wyspy dobudowałem. Po co ty to zbierasz?
Żeby do domku wsadzić, nie wiem.
A, okej. Tu będziemy mieli ogródek. I dzisiaj live, jaki live? Odcinek z kopania kobla.
Ej, masz 8 kobla?
1, 2, kopę!
No spoko. Ja myślę, co ty robisz.
Myślisz, co ja robię, ta. O, podwójną zrobiłeś koblargę.
No a co ty myślałeś?
Żebyśmy se razem kopali.
No.
Zawsze się mylę i mówię kopały. <laughs> O lol.
I ogólnie ja jestem...
Jest, mam 8.
Co?
Kobla. Wsadzę ci do skrzynki. I mam jeszcze jabłko. Ładny domek. Życie na gorąco, a zdobyłeś.
Życie na...
O, chyba skoczyłem na arbuza. Czekaj, no, raczej. Nie! <laughs> Co ty robisz?
Szkoda, że kilofa nie mam.
A, za to ja mam. <laughs> Pamiętam, jak poza odcinkiem, jak skończyliśmy ostatnio nagrywać pierwszy, to ty spadłeś. <laughs> Rozpędzony. Nie, to było fajne. Nie, nie, nie.
Dawaj rzeczy.
Świat zapisany. Aha, i w poprzednim odcinku...
Ona, ty wrzuciłeś tam ten filmik na YouTube?
No, i w poprzednim odcinku nie podałem IP, opis był niedostępny, nie napisałem nic, ale w tym roku... W tym odcinku będzie.
Ej, mam pytanie, nadal ci ludzie hejtują?
Nie.
No to mają szczęście. Bo by się liczyli ze mną.
No. Kurwa, kurwa. A jest, jest.
<laughs> Kurde, mógł się zabić.
Już mi się mniej ścina. Przy nargrywaniu. A na kupę se ze stak albo dopóki mi się... Ile tego już tu?
Kolejny achievement zaliczyłem, że zobaczę, jaki następny.
Dobrze, że nie mam seta, bo mi by dawno padł. Czekaj. Pamiętam żelazny miecz. <laughs> Od Hedazma, co się spalił. To były czasy.
No.
Zupełnie jakby to było wczoraj. Jak to możliwe, że ja mam minus 2100 monet? Troll.
Ej, weź tu zespawnij jakiegoś potworka, bo ja chcę go zabić.
Po co?
Po prostu. Szkieleta najlepiej.
Ej, jaki jest ID spawnu szkieleta?
Ej, nie, po prostu wypisz spawn mob i
A
ilość 1, 1 szkielet.
spawn mob 1.
S, K, L, E, T, O.
Skeleton. Kurde. Ale razem to spawn mob?
Mhm.
A ja osobno. For input string skeleton. <laughs> Jakieś errory.
Ej, to weź po prostu jego, czekaj.
Na czacie napisz, będzie dobrze.
Ej, Minecraft Witch Command Block. Command Block.
Command block. Block. Blog gog. Ej kurde, po co ja ci ten cobblestone dałem, jak ja miałem po... Jest! Na szczęście moje. Dirt też wezmę.
Serio.
Żeby cobblestone'a nie marnować. <laughs>
Cicho, bo ja ci się tu w sapera bawię. Kurwa, że kilofon. Ej, a ty masz ogólnie jakieś cenne itemeczki?
Nie, mam jabłko, siekierę, 10 bruku, 5 mięsek, kamienny kilof.
Skąd ty masz mięska?
<laughs> Na początku w skrzyni są. <laughs> Idiota. <laughs> Raz, dwa. Nawet nie próbuj. Ty gnoju. Jebnę ci dom. Kurwa.
Czekaj, daj mi tą siekierę, bo potrzebuję jej.
Moja. Albo dobra, masz.
Ale drewnianą, dobra.
Ale ja mam tylko taką. O, druga motyka.
To coś.
Nie wiem, po co aż tyle piasku dają. No patrz, kaktus nie wyrósł, ale trzcina jak z pyty wyrosła.
Jak z czego?
Niczego, cicho.
<laughs>
<gasps> O, dobrze, dobrze.
Fuck!
Prawiczek. Co ja? Kloc!
Zbagował się!
Utknąłem. O, już.
No jaki cheater!
<laughs>
Ej! Wszyscy potwierdzicie, że to jest cheater, on cheatuje na Skyblocka.
Flya sobie tylko włączyłem. A, padł mi kilof.
<laughs> Dwa pod rząd ci poszło.
No.
No.
Nie! Fly! Jest, jest, jest.
Ja
Jest, lecę, lecę do ciebie.
cheater. I on mówi, że ja jeszcze cheatuję na
<laughs> No.
Każdy potwierdzi, że to on cheatuje.
Szybciej, młodzi murzynie.
Spadaj, co ja.
Szybciej. Synek. Ja mam same jedzenie. <laughs> Weku. Gdzie on jest? A, tu, tu, tu. <laughs> Chciałem go pospieszać. No, szybciej.
No spadaj, ty dziadu, ty.
<laughs> Nie no, dobra, zróbmy coś dzisiaj. Powiększyłyśmy... Kurwa. Powiększyliśmy wyspę. <laughs>
Ej, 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 kurde, zaraz zginę.
Mnie to nie obchodzi. Ten się pali. O, jest jakiś kilof. <laughs>
Ej, no dawaj kilofa, dupo ty.
Brudna dupa. No, Ale chuj. Ej, nie, nie, nie. Jak ja się teraz będę...
Nie wyjdę stąd. No ja.
<laughs> Wskakuj. Ale... Nie! <laughs> Lol, ej, nie. Kurde, to... Nie, czy to... Coś ty zrobił? Rozjebał to. Oddawaj mi ten dirt.
<laughs> Zepnij mnie.
Oddawaj. Już? Dobrze? Tak. <laughs> Kurde, nie, to było ziołbe. Ten odcinek, ej, tytuł odcinka: trollowanie plus powiększanie wyspy. Synek.
Ej, to jest piasek twój.
Oj, oj. Oj, piłeś coś?
Ej, daj mi trochę kobla.
Cześć. Obsrałem cię. Co ty robisz? Kurwa, nie. Ej, jak ja? Ja miałem flya włączonego.
A, nie, ja stąd nie wyjdę. Nie!
Ogarnij dupę.
Czekaj, jak tu...
No suń się!
Suń się! Suń się! Piasek. Piasek. Powiedz coś. Powiedz coś.
Piasek.
Ej no, ej, ej. Mów tak przez cały czas. Widelec, widelec, widelec. Mów tak.
Widelec, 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 widelec.
No, dalej, dalej. Powiem ci, kiedy masz przestać.
Widelec, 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 widelec.
Czym jesz zupę?
Łyżką.
Ach! Jesteś spostrzegawczy.